Bo ja będę też tutaj.
Siema, jestem drewniany.
Ale Mikokson!
My jesteśmy w The Roomsach jakimś cudem.
Ej, dlaczego Mikoksona nie ma?
Oni dednęli,
Siema.
Ja!
ale zmartwychwstali.
Mikokson jaki debil! Opuścił, nie?
Ha.
A mógł mieć taką szansę.
Mógł być w Roomsach. To jest udokumentowane, że jesteśmy w Roomsach. <laughs>
No.
Dziewiąte drzwi. A tu można speedrunować mega.
Nie.
2 godziny zajmuje jeden speedrun.
Tak.
Tu musisz ten.
A skąd mamy wiedzieć, kiedy jest rush?
Musisz bardzo uważać.
Znaczy, tu nie ma rusha chyba.
Jest.
To są
Już tu
Nie?
inne.
jest raz strasznie trudny, nie?
A w ogóle kiedy jest rush tutaj?
No powiedzieć.
Nie wiem.
Co 150 drzwi można wychodzić.
Do lodówki się schowałem, lol. Do lodówki się schowałem.
Do
Jak coś co 150 drzwi można wychodzić.
Coraz ciemniej jakby. Co drzwi.
Serio?
No.
A 60 jest bardzo trudne.
No, bo tu masz potwory A20 chyba, coś takiego, nie wiem.
No.
Nie, było A120, coś takiego.
No, a 60 też.
No to 60 tych chyba drzwi, nie?
Ale ja mam lagi.
Nie.
Czekaj, spróbuję glitcha zespawnować. Nie, nie udało mi się. Ej, ciekawe, co by się stało, jakby tutaj był glitch. Czemu ja nie dostałem achievementa za wbicie do The Roomsów tak w ogóle?
By się zgliczował.
Backroomsy.
Ty nagrywasz czy nie?
No. Nagrywam!
Dobra.
Za 2 minuty dogramy.
Ja, że Mikokson opuścił.
To jest najgorsze.
Mikokson by miał taką fajną ten kupa.
No.
Mikukson by mógł nagrać z tego odcinek tak jak ja.
No.
Mam już 145 tych.
Ja mam 270.
A ja 145.
Tak cykam, że ja zaraz zginę tutaj. Kiedy jest rush?
Ja też.
Kiedy migały światła?
Chyba tak.
Chyba. Chyba, drewniane, chyba.
Tu musimy chodzić przy szafkach i musimy być bardzo cicho.
Ambush! Chyba.
Ambush idzie? Tak? Czy nie?
Nie wiem.
Tu nie ma czerwonego światła, tu może się chować ile chce. Dobra, nie ma.
To musimy być cicho.
Czemu?
Jezus, wywaliło.
Wywaliło cię?
Nie, nie.
Ja.
Na pulpit mnie wywaliło tylko.
A.
Ale jestem.
No dobra. Ja nie mogę.
Będzie chyba A50, ale nie wiem.
Ja nie... O, to jest A50.
I co, tutaj już co będzie?
Nie, A60 będzie tylko.
No. Tu są te potwory strasznie szybkie, nie?
No.
No. Ja mam zero latarki normalnie.
I 5 pokoi jeszcze.
3.
Ej, tu się szybko mega idzie do tych pokoi. Już jesteśmy na 50 ileś.
Ej, a to jest 1000 drzwi w ogóle.
No.
Ej, tu już zamknijcie się.
No tak.
Musimy być strasznie cicho.
Teraz.
Drewniany ma fajnie, bo on ma speeda na shifcie.
Oj.
Nie ma dalej tego potwora.
Ale po co? Ja mogę być głośno na Discordzie.
Cicho. Cicho.
Na Discordzie mogę.
Raz!
Musimy słyszeć grę.
A tu możesz się kiedy chcesz chować. Bo tu nie ma czerwonego.
Nie ma rasza.
Czekajcie, bo ktoś dzwoni. Kot do mnie dzwoni. Dodać go tu czy nie?
Nie.
Nie, bo on jest nubem.
Idzie!
Ja idzie?
Idzie, no.
Ale gdzie wy jesteście? Jezus. Co to było?
Ledwo co?
Ale co to było? Widzieliście to?
Chyba A60.
Było, tam jest czerwone światło było.
No. Powiedzcie, kiedy rush.
Nie ma rasza, to są właśnie takie czerwone te.
No tak.
Tego musimy być cicho.
Ale drewniany wie, bo on ma te cheaty, więc on ma fajnie.
Nie, ja nie wiem. I mi tylko pokazuje rush i ambush.
69.
69.
69.
A na przykład rush, jak pokazuje, to znaczy, że jest jakiś potwór inny.
To 70 pokój.
75.
Ej, ale tu można... Tu już jesteśmy na 70, 80, a dopiero jednego tego mieliśmy potwora.
No.
No, bo tu jest 160 drzwi.
Mam prawie 300 tych coinów.
Ja mam 30.
Wiecie, że raz typ zdedał na 999?
A drewniany możesz tak szybko nie biec?
No Jezus, drewniany.
Nie mogę. Ambush. Czy jakiś inny potwór?
No serio, drewniany? Patrz, przez ciebie możemy zginąć.
Ja się chowam.
Dobra, chodź.
Tu można ile chcemy, tu nie ma czerwonego światła.
Ma.
Nie ma, nie ma, nie ma jednak.
Jest, tylko tu...
Nie ma.
Jezus. Ale wy mnie straszycie, ja się tak...
Raz, raz, i jakiś potwór. Teraz na 100% już.
No, w sumie mam LC.
No. Idzie!
Znowu ten czerwony.
Ja nic nie widzę.
Ja już się powoli ten ściemnia.
Idzie! Nie, dobra.
Ja. Jak się tu klika, to się ładuje latarę.
No wiem.
No wow.
Ale zielone to światło. Ha. To można ciągle klikać.
Ale zwalone. Dobra, ja nie ten, bo będą... Zaraz to drzwi.
Setne drzwi zaraz. Ciekawe, czy jest A100.
No.
Czy jest A120 tylko.
A będzie... To jest do A100 i później będzie coś tam B100? Coś tam? B1?
Nie.
Nie.
Czy tu jest ciągle A?
To jest A1000.
A. Do 1000. Dobra, i A100. Ambush.
Ej!
Ambush?
Dobra. Idzie, no idzie. Coś.
Do lodówki się schowałem.
Ja też. Ty, ja widzę przez ścianę. Jakimś cudem. Ty, ja się zbugowałem, widzę przez ścianę.
Dobra, nie idzie ambush przecież.
No jednak nie. O Jezus, co to było?
Ej, jak on mnie zabił?
Idzie, idzie, jednak idzie.
Jak on mnie zabił?
Zginąłem.
Jak on mnie zabił, jak ja byłem w szafie?
Bo jak to macie, to chyba się nie możecie ruszać.
Place. Ej, czekaj. Co? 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 Co?
Jak to mieliście, to chyba się nie możecie ruszać.
A 90. Ej, czekaj, ale dobrze.
Nic chyba nie możecie.
Tylko dwa dostałem. Drewniany przeszedł. Dobra, to tylko drewnianego teraz.
Mam 420 golda, jeszcze tutaj jest, to jest dużo.
Ale fajne było to.
480. Ja w ogóle tego nie zbieram prawie.
A to jest takie dziwne, że to taka podróba Doorsów to jest, nie?
No, tak jakby.
No. Czajcie, to są...
A to tak naprawdę są prawdziwe Doorsy.
No.
Czajcie, to jest Doors 2 i to jest demo?
Ha.
Ale kanapki mnie proszę zjeść. Jedna kanapka. Nie, kanapkę zjeść, to już nie ogrzewa się parówki.
Ej, ale fajnie się
Weź tą kanapkę
Idzie, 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 idzie.
kręci.
tak?
Co?
Idzie!
Nie będę tu przychodzić, ślimaki u
Chowaj się.
Kiedy?
ciebie.
Kiedy?
Kiedy? No ale o 16, ale będą u ciebie.
No już.
Weź tą kanapkę zjedz, bo ona jest świeża.
Weź tą kanapkę zjedz.
120.
A mogę coś do picia? Sobie weź.
<laughs> Mogę coś do picia?
<laughs> Nawet wody.
Cześć, tu masz nagle taki klucz do B100.
Ha.
Bo nie, do B1000.
No czaisz, jakby to... B10 tysięcy, B10 tysięcy.
No. Nie, to by było 4000 D.
Na przykład ten klucz jest ukryty na 980, a by można było wejść tam na 900... Na 975 na przykład.
No.
Że trzeba by było się cofnąć.
Ej, już byśmy dawno przeszli dorsy, tak naprawdę, to zwykłe. Idzie, idzie!
Zdążyłem.
No dawaj, wyłaź.
Zdążyłem się cofnąć jakimś cudem.
No. Idzie! Nie ruszaj się chyba. Albo się schowaj, no.
Nie. Ty, ja go widziałem. To był taki raś dziwny.
Już?
Serio?
Poszedł?
Zmutowany raś to był taki, no.
Poszedł sobie czy nie?
Tak, chyba. No tak. On był właśnie tam, no. Za drzwiami. Dawaj, do 200 drzwi musisz chociaż.
To będzie trudne.
Nie wiem, czy 160 mi się uda nawet.
Już masz 143.
Drewniane, dlaczego latary nie masz? Weź latarę.
Idzie, idzie, idzie!
Mam Fullbrighta, spokojnie.
Ej, no, też widziałem go.
O, przeszedł, przeszedł, przeszedł. To była taka minka.
On ci patrzy. On ci patrzy do tych, do tego.
Do czego patrzy?
Do szafek i ty chyba nie możesz się ruszać.
O, jeszcze! Jeszcze. Jeszcze, czekaj, czekaj, jeszcze nie wychodź, bo...
Czekaj, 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 no.
Ja sobie potańczę. Dop, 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 yes, yes, yes. Dobra, nie umiem.
On jeszcze i on jeszcze.
Przeszedł, przeszedł, przeszedł. O, już chyba...
Już koniec.
Już koniec, dobra, dzięki. Daj mi się trzęsie ekran.
No wyłaź.
No właśnie, bo...
O.
To jest taki rush połączony z ambuszem, tylko że taki...
Nie, to w ogóle nie jest Rush.
Nie. No wiem, ale
150. Dobra, czyli do 150 doszedłem.
taka mina jest podobna.
No, to jest po prostu uśmiechnięta mina zgliczowana.
Ej, ale patrzcie, jak zginiecie, to jest po polsku u mnie. Ten, jak zginę, nie?
No, mnie też.
A jak zginąłem tutaj,
Ja nie mam tłumaczenia. Ej, bo u mnie pokazywało, że ambush się zrespił. Chować się?
Widzę przez ściany. Lol.
Chować się?
No któż? Typa przez ścianę zobacz i nic tam nie ma.
No.
No, chowaj się.
Chować się czy nie?
I tak on nie, jak nie ma tutaj czerwonego światła, jak się tam.
Dobra, idę.
Ambush się zrespił, czyli że zaraz będzie.
No, są doorsy, ale masz 1000 drzwi.
No. To w doorsy, ale szybko można przechodzić. No bo pa, 160 drzwi już. Ja nigdy w normalnych doorsach tyle nie przeszłem.
No bo tak się nie da.
Tańczę.
Tyle się nie da.
Serio?
Idzie, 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 idzie.
Idzie, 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 idzie. Ambush chyba.
Bijesz.
Ledałem.
O nie.
Ej, żadnego jumpscare'a!
Kurde.
Wyleciałem strasznie poza mapkę.
Nie, wyleciał.
Ja strasznie poza mapkę wyleciałem.
Ej, mi się nie chce już grać w doorsy.
Kończysz odcinek, czy co?
To musi.
Czekaj. Oh, hello, tu jest napisane. I'm surprised that you found this place.
Właśnie tutaj jest po angielsku, a na normalnych jest po polsku, nie?
It's pretty tedious just to get here last time I checked. Anyways, what do you die to? Oh, the red one. I am not too sure on what <laughs> I would. Well, it usually attacks around room A60, so you could sell it A60, I don't know. Anyways, I hope you don't mind trying again. It won't help. No, to koniec odcinka i wrzucamy na YouTube'a.
No.